Pamiętasz, jak mama czy babcia zawsze mówiły, że owsianka to najzdrowsze śniadanie? Przez całe życie słyszeliśmy, że płatki owsiane to fundament zdrowego odżywiania. I to prawda, ale tylko wtedy, gdy wiesz, z czym je łączyć. Bo widzisz, po 60., 70. roku życia nasze ciało inaczej przetwarza pokarmy. I to, co kiedyś było zdrowe, może nagle stać się problematyczne. Szczególnie gdy mieszamy płatki owsiane z konkretnymi produktami. Dzisiaj powiem Ci coś, co może Cię zaskoczyć. 7 popularnych produktów, które prawdopodobnie dodajesz do swojej porannej owsianki, może zamieniać ją ze zdrowego posiłku w coś, co powoli niszczy Twoje zdrowie. Nie chodzi o to, żeby przestać jeść owsiankę, absolutnie nie. Chodzi o to, żeby wiedzieć, czego do niej nie dodawać, szczególnie w naszym wieku. Te kombinacje mogą powodować problemy, o których lekarze rzadko mówią wprost. Skoki cukru we krwi, problemy z trawieniem, osłabienie kości, a nawet pogorszenie pracy nerek. Wszystko po cichu, stopniowo, przez lata. Aż pewnego dnia zastanawiasz się, dlaczego czuję się coraz gorzej, skoro jem zdrowo? Zacznijmy od czegoś, co większość z nas robi niemal automatycznie. Dodajemy do owsianki miód. Brzmi zdrowo, prawda? Naturalny słodzik, lepszy niż cukier. Ale właśnie tu kryje się problem. Owsianka sama w sobie ma wysoki indeks glikemiczny, oznacza to, że podnosi poziom cukru we krwi. A gdy dodasz do niej miód, szczególnie w większej ilości, tworzysz prawdziwą bombę cukrową. Nasz organizm po 60 już nie radzi sobie z takimi skokami cukru jak kiedyś. Trzustka pracuje wolniej, insulina nie działa tak sprawnie. Efekt? Po takiej owsiance z miodem czujesz się sennym, zmęczonym, a po kilku godzinach przychodzi wilczy głód. To nie jest normalne zmęczenie wieku. To twój organizm krzyczący, że dostał za dużo cukru naraz i teraz walczy, żeby to wszystko przetworzyć. Ale miód to dopiero początek. Jest coś, co robią prawie wszystkie gospodynie, szczególnie te z naszego pokolenia, które pamiętają czasy, gdy mleko było prawdziwym skarbem. Zalewamy owsiankę pełnym mlekiem, często jeszcze dodajemy śmietankę, bo przecież to zdrowe, wapń dla kości. I tu jest pułapka, o której nikt nam nie powiedział. Owsianka zawiera fitynowy kwas, substancję, która wiąże minerały. A mleko? Pełne wapnia i żelaza. Gdy zalejesz owsiankę mlekiem, ten kwas fitynowy natychmiast łączy się z wapniem i żelazem z mleka. Tworzą się związki, których twój organizm nie może wchłonąć. Pijesz mleko dla wapnia? Marnujesz je. Jadłaś owsiankę dla żelaza? Nie dostaniesz go. To szczególnie niebezpieczne dla nas, seniorów. Nasze kości i tak już się osłabiają, potrzebujemy każdego grama wapnia. A tu okazuje się, że przez lata jadłaś owsiankę z mlekiem myśląc, że wzmacniasz kości, a w rzeczywistości marnowałaś cenny wapń.
Gorsze jest to, że równocześnie nie wchłaniałaś żelaza z owsianki. A niedobór żelaza to chroniczne zmęczenie, osłabienie, zawroty głowy, wszystko to, co przypisujemy starości, a może być po prostu skutkiem złego łączenia produktów. Jest też coś, co szczególnie lubimy dodawać do owsianki zimą, gdy sezon na świeże owoce się kończy. Rodzynki. Wydają się idealnym dodatkiem słodkie, naturalne, pełne witamin. Ale rodzynki to skoncentrowane źródło cukru. Jedna garść rodzynków to tyle samo cukru, co kilka łyżeczek białego cukru. A pamiętaj, owsianka już sama podnosi cukier we krwi. Dodaj do tego rodzynki i masz przepis na katastrofę glikemiczną. Pani Helena z mojej ulicy jadła owsiankę z rodzynkami każdego ranka przez 20 lat. Myślała, że dba o zdrowie. Aż diabetolog spojrzał na jej dziennik żywieniowy i powiedział wprost: pani śniadanie jest jak deser. To nie jest zdrowe odżywianie, to bomba cukrowa. Od kiedy przestała dodawać rodzynki, jej poziom cukru we krwi się ustabilizował. Ale ile lat straciła, nie wiedząc o tym. Teraz coś, co może cię jeszcze bardziej zaskoczyć. Sok pomarańczowy. Ile razy słyszałaś, że sok to zdrowie, witamina C, wszystko naturalne. Wielu z nas popija owsiankę sokiem, szczególnie zimą, żeby wzmocnić odporność. Ale sok pomarańczowy, nawet świeżo wyciskany, to praktycznie płynny cukier. Szklanka soku ma tyle samo cukru co puszka coli. A gdy pijesz go z owsianką, znowu tworzysz tę samą pułapkę w podwójny cios glikemiczny, z którym twój organizm po 70 po prostu nie da rady. I jest jeszcze jedna rzecz ze sokiem. Witamina C w nim zawarta interferuje z wchłanianiem żelaza z owsianki. Nie całkowicie je blokuje, ale znacznie utrudnia. Więc znowu jadłaś owsiankę dla żelaza, piłaś sok dla witaminy C, a w efekcie jedno drugiemu przeszkadza. Kolejny popularny dodatek to dżem. Szczególnie ten domowy, który robimy z owoców z własnego ogrodu. Wydaje się znacznie zdrowszy niż kupny, prawda? Ale dżem, nawet domowy, to przede wszystkim cukier. Owoc gotowany z cukrem traci większość witamin, a zostaje głównie fruktoza i glukoza. Łyżka dżemu na owsiance to kolejne 10-15 gramów cukru. Dodaj to do cukru z samej owsianki i znowu mamy problem. Pan Kazimierz zawsze jadł owsiankę z łyżką dżemu truskawkowego, który robiła jego żona. Myślał, że to zdrowiej niż cukier. Ale jego trzustka tak nie myślała. Po latach takiego śniadania rozwinęła się u niego cukrzyca typu drugiego. Lekarz powiedział mu coś, co go zszokowało: pana poranny dżem to tak naprawdę czysty cukier. Mógłby pan równie dobrze sypać cukier łyżką.
Jest jeszcze jeden dodatek, który wydaje się wręcz idealny: jogurt owocowy. Wielu z nas dodaje go do owsianki, myśląc, że to połączenie dwóch zdrowych produktów. Ale jogurt owocowy z sklepu to pułapka cukrowa. Te małe kubeczki zawierają czasem więcej cukru niż pączek. A gdy mieszasz taki jogurt z owsianką, znowu uderzasz swój organizm gigantyczną dawką cukru, z którą po 70 nie da rady sobie poradzić sprawnie. Poza tym, jogurt owocowy jest zwykle pasteryzowany w wysokiej temperaturze, co zabija większość probiotyków, tych dobrych bakterii, dla których właściwie jedlibyśmy jogurt. Więc dostajesz cukier bez korzyści. A owsianka z takim jogurtem zamiast zdrowego śniadania staje się deserem podszywającym się pod zdrowe jedzenie. I wreszcie siódmy produkt, który może cię naprawdę zaskoczyć: banany. Tak, te żółte, zdrowe, pełne potasu owoce. Problem w tym, że dojrzały banan to niemal czysty cukier. A my, seniorzy, lubimy banany właśnie dojrzałe, miękkie, łatwe do zjedzenia. Ale taki banan ma bardzo wysoki indeks glikemiczny. Pokrojony banan na owsiance to kolejna dawka cukru prostego, która w połączeniu z owsianką tworzy śniadanie, podnosząc cukier we krwi jak na kolejce górskiej. Banany mają też dużo potasu, co samo w sobie jest dobre. Ale jeśli masz problemy z nerkami, a po 70 wiele osób ma, często nie wiedząc o tym, zbyt dużo potasu może być niebezpieczne. Nerki muszą go wydalać, a gdy nie działają już tak sprawnie, potas się kumuluje. To może prowadzić do problemów z sercem, zaburzeń rytmu. I nikt ci tego nie powie, dopóki nie zrobisz szczegółowych badań. Co z tego wszystkiego wynika? Że owsianka sama w sobie jest zdrowa. Ale my, przez lata przyzwyczajeń, dodajemy do niej rzeczy, które niszczą jej wartość i obciążają nasz organizm. Miód, mleko, rodzynki, sok, dżem, jogurt owocowy, banany, wszystko to wydaje się zdrowe. I dla młodego człowieka może być. Ale dla nas, po 60, to połączenia, które powoli, po cichu, pogarszają nasze zdrowie. Nie oznacza to, że musisz przestać jeść owsiankę. Wręcz przeciwnie. Owsianka może być wspaniałym, zdrowym śniadaniem. Ale jedz ją z innymi dodatkami. Garść orzechów, trochę świeżych jagód, szczypta cynamonu. Żałej wodą zamiast mlekiem, tak naprawdę smakuje równie dobrze, a twój organizm ci podziękuje. Unikniesz skoków cukru, twoje kości będą wchłaniać minerały, twoje nerki będą spokojniejsze. Nasze pokolenie przeszło przez tyle. Zasługujemy na to, żeby nasze ostatnie dziesięciolecia były w dobrym zdrowiu. A małe zmiany w codziennych nawykach mogą zrobić ogromną różnicę. Nie musisz rewolucji, tylko świadomość tego, co mieszasz ze sobą na talerzu.
Jeśli ten film dał Ci do myślenia, jeśli odkryłeś coś, czego nie wiedziałeś o swojej porannej owsiance, zostaw łapkę w górę. Napisz w komentarzu, co Ty zazwyczaj dodajesz do owsianki. Może razem znajdziemy jeszcze więcej zdrowych połączeń, które naprawdę nam służą. Zapisz się na kanał, żebyśmy mogli częściej rozmawiać o tym, jak jeść mądrze w naszym wieku. Bo razem jesteśmy silniejsi, razem możemy się uczyć i wspierać. Pamiętaj, małe zmiany, wielkie rezultaty. Żyj zdrowo, jedz mądrze, dbaj o siebie. Niech Bóg ma cię w opiece. Do zobaczenia w następnym filmie.